Jacek Hoga, Fundacja Ad Arma. Kilka dni temu opublikowaliśmy wywiad, autoryzowany wywiad z szefem sztabu Wojsk Obrony Terytorialnej, pułkownikiem Maciejem Kliszem. Dzisiaj chcieliśmy jakiś krótki komentarz do wiedzy, która została przez pana pułkownika nam przekazana, do naszych wrażeń z samego wywiadu, do wrażeń z tego, jak w słowach pana pułkownika w wywiadzie, który opublikowaliśmy, jakie wrażenia odnosimy z tego dosyć suchego wywiadu, chociaż naszym zdaniem z tego wywiadu można też bardzo dużo wniosków wyciągnąć, w związku z czym może na pierwszy rzut oka jest taki suchy, ale był bardzo ciekawym doświadczeniem. I na początek takie technikalia, które mogą Państwa interesować. Byliśmy umówieni na godzinę, półtorej wywiadu wideo. Układ zaproponowany przez Fundację Ad Arma miał być taki, że ja tylko i wyłącznie zadaję pytania, pan pułkownik odpowiada na pytanie, nie ma żadnego komentarza ze strony fundacji i publikujemy po prostu taką formę wywiadu. Po naszym przybyciu do Cytadeli okazało się, że nie godzina, półtorej, tylko pół godziny i że nie mamy prawa nagrywać, w związku z czym ja zadawałem pytania, a kolega z fundacji, pan Paweł Madaliński, notował odpowiedzi pana pułkownika, także no, czuliśmy się troszeczkę, jakbyśmy w dziewiętnastym wieku przeprowadzali wywiad. Już od samej bramy, od samego wejścia na teren Cytadeli byliśmy bardzo dobrze przyjęci. Przyszedł po nas pan pułkownik, współpracownik szefa sztabu. Także na wywiadzie, podczas wywiadu były dwie, dwie osoby w mundurach, dwaj pułkownicy Wojska Polskiego i pani, która przedstawiła się jako ekspert do spraw komunikacji strategicznej, co przyznaję, troszeczkę mnie roz-, rozbawiło, sama formuła, tytuł, stanowisko pracy, jakie ma pani w ministerstwie. Zwłaszcza w sytuacji, w której to się wszystko stało, to znaczy zamiast godzinę, półtorej, pół, zamiast nagrania to notowanie. I jeszcze do tego informacja od pana pułkownika, że powinniśmy wiedzieć, że jest to wyjątkowa sytuacja, w sumie rzeczywiście była, że dostaliśmy prawo do nagrania, czy właściwie przeprowadzenia tego wywiadu.
I że cel był nieukrywany, <clears throat> to znaczy e, jesteśmy odbierani jako środowisko, które pomimo, że e, jest przychylne samej koncepcji tworzenia Wojsk Obrony Terytorialnej, to e, dosyć surowym okiem patrzy na to, jak w praktyce to wygląda. I tutaj moje podziękowanie i, i słowa szacunku dla e, szefa sztabu, że pomimo tego, że doskonale wiedział, jakie stanowisko jest fundacji, że jesteśmy sceptyczni do tego, w jaki sposób to wygląda, zdecydował się na ten wywiad, który jest no, zabiegiem dosyć wyjątkowym z mediów niepublicznych. Według mojej wiedzy to był chyba jedyny wywiad, na którego przeprowadzenie zgodziło się szefostwo piątego rodzaju Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej. Także w tym miejscu też chcę podziękować za to, że pomimo tego naszego krytycznego nastawienia pan pułkownik Klisz zdecydował się na to, żeby ten wywiad miał miejsce. Jakie są nasze wrażenia z tego, co opowiedział nam pan pułkownik? Bardzo mieszane, to znaczy po pierwsze podstawowym modułem bojowym ma być kompania piechoty lekkiej i to zarówno w sytuacji, kiedy będzie broniła terenu przed nieprzyjacielem potencjalnym, jak i w sytuacji, w której e, obronie terytorialnej e, przyszłoby walczyć, jak to się eufemistycznie nazywa, na terenie czasowo zajętym przez nieprzyjaciela. sto sześćdziesiąt osób jako jedna grupa, to jest dosyć duży oddział, no de facto partyzancki, dosyć łatwy do zauważenia, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę to, co na temat jego mobilności potem mówił pułkownik Klisz. Otóż podstawą takiej kompanii ma być dziewięć wspaniałych dwunastek i to już wskazuje na to, że dobre rady amerykańskie są bardzo brane pod uwagę, bo właśnie ta wspaniała dwunastka jest tym, co według Amerykanów się wspaniale nadaje, właśnie wspaniale do tego, żeby tworzyć zalążki partyzantki. I stety, niestety bardzo to współgra z raportem, którego streszczenie opublikowaliśmy niedawno na stronach Fundacji Ad Arma, gdzie wprost jest napisane, że Amerykanie oczekują od państw frontowych, czyli między innymi Polski, w Europie, że będziemy tworzyć lekkie siły bojowe według koncepcji G R A M, czyli e, przeciwpancerne pociski kierowane, artyleria moździerza i artyleria e, e, rakietowa nienaprowadzana, ponieważ tego typu siły e, miał Hezbollah, kiedy powstrzymał w południowym Libanie już dziewięć lat temu bodajże e, trzykrotnie większe siły armii Izraela. I stąd jest to taki wzorzec, jak można powstrzymać regularne siły pancerne, których przecież Rosjanie mają całkiem sporo. Niestety problem jest w tym, że jeżeli położymy te, połączymy te dwie koncepcje, czyli tworzenie na zlecenie Amerykanów w Polsce Sił w stylu Hezbollahu i tego, że ta wspaniała dwunastka ma być podstawą kompanii piechoty, to z tego jawi się nam obraz armii partyzanckiej czy pododdziałów partyzanckich, które tworzymy w czasie, jak mamy niepodległo rzekomo jeszcze państwo, w czasie, kiedy mamy kontrolę nad własnym terytorium, w czasie, kiedy możemy tworzyć regularne siły zbrojne. Bo proszę pamiętać, że tym się, to, to jest właśnie ta zasadnicza różnica. Regularne siły zbrojne przeciwstawiają się nieprzyjacielowi tak, żeby uniemożliwić mu dostęp do naszych zasobów, do naszej ludności cywilnej. Natomiast partyzantka to jest ten typ wojska, który zasłania się siłą rzeczy partyzantką ze względu na swoją słabość, liczebność, słabą liczebność, słabą jakość. Musi wykorzystywać cywilów jako swego rodzaju tarczę. Tak robi Hezbollah, tak robiła siłą rzeczy również Armia Krajowa, poza wyjątkiem Powstania Warszawskiego. Mamy te wspaniałe dwunastki, ma być ich dziewięć. Kompania piechoty ma mieć wzmocnienie w, w postaci zespołu snajperskiego, zespołu wsparcia lekkich moździerzy i zespołu do wykonywania zniszczeń saperskich. I jak to wszystko dodamy, to jest sto kilkadziesiąt, sto pięćdziesiąt osób minimum. I na pytanie, bo pytanie brzmiało tak, czy, jaki transport będzie używany jako optymalny dla lekkiej piechoty? Odpowiedź była góra jeden, dwa samochody na kompanię, reszta ma się poruszać na kładach i motorach. Proszę sobie wyobrazić kolumnę ponad stu kładów i motorów na terenie zajętym czasowo przez nieprzyjaciela i jakiegokolwiek drona z termowizją. To po prostu się nie dodaje, to nie ma prawa tak działać. W związku z czym być może nie jest taka intencja, ale szkoda też, że w takim razie otrzymaliśmy taką informację, jeżeli nie jest ona zgodna z tym, co jest planowane. Rzecz, e, która jest pomijana ze względu na polityczną poprawność, która jest szokująca i co do której dużo światła rzucił właśnie pan pułkownik, to jest kwestia stawiennictwa kobiet w czasie wojny. Otóż dziesięć procent Wojsk Obrony Terytorialnej to będą prawdopodobnie kobiety, tak samo jak jest tak, podobny procent jest w Wojsku Polskim jako całości. I jest zapis w nowelizacji ustawy, że sześć miesięcy, jeden dzień po porodzie taka kobieta żołnierz ma obowiązek stawiennictwa. I zapytaliśmy, jak, jak to jest możliwe, jak, jak wojsko sobie wyobraża e, matkę siedmiomiesięcznego dziecka, która zostawia to dziecko, żeby iść bronić ojczyzny. Odpowiedź była, szczerze mówiąc, dla mnie e, odkryciem. To znaczy, że oni od początku przewidują, że kobiety nie będą e, miały takiego obowiązku, mimo że jest zapisany w ustawie.
Że nie będą musiały się stawić czy to na ćwiczenie w takiej sytuacji, czy na wojnę w takiej sytuacji, ponieważ nie będzie surowo wykonywane prawo, tylko będzie ze zrozumieniem będzie podejście do tej sprawy. Na pytanie, no to jak to w takim razie te dziesięć procent będzie z oddziałów? Oddział może nie mieć konkretnego specjalisty. Odpowiedź była, że to oczywiście jest wszystko uwzględnione w szkoleniach i to nie zmniejszy gotowości bojowej pododdziałów. Czyli tłumacząc to na język polski, dziesięć procent kosztów osobowych i dziesięć procent kosztów szkolenia Wojska Polskiego, nie tylko obrony terytorialnej, idzie na P R. Na to, że musimy pokazać, że jesteśmy tak postępowi, że żo- żołnierki też mamy, a nikt nie bierze pod uwagę, że one w ogóle będą służyć, w związku z czym to jest marnowanie sił i środków tylko po to, żeby ktoś się poczuł lepiej. Dodatkowo ważna informacja, zgodnie z przepisami ogólnymi w Polsce, każda żołnierka czy każda pani oficer, nie tylko w obronie terytorialnej, jeśli ma pod opieką osobę poniżej szesnastego roku życia, nie ma obowiązku stawiennictwa. W związku z czym sam system przewiduje, że te osoby nie będą służyć. Szkoda tych dziesięciu procent kosztów e, dla finansowania fikcji i dobrego samopoczucia e, jakichś pań feministek. Według amerykańskiej koncepcji mamy tworzyć lekkie oddziały partyzanckie. E, według polskich koncepcji, według tego, co mówił pułkownik Klisz, Wojska Obrony Terytorialnej mają wykonywać zadania zlecone przez siły specjalne. W związku z czym tutaj tak obrazowo podał, że relacje mają być jak między cichociemnymi a Armią Krajową. Warto pamiętać przy tym, że według amerykańskiej koncepcji to mają być te lekkie oddziały i oni mają mieć nad tym nadzór, to znaczy C cztery I S R. Co to znaczy C cztery I S R? To jest dowodzenie, kontrola, komunikacja, komputery, wywiad, nadzór i rozpoznanie. Te rzeczy Amerykanie wprost w swoich dokumentach piszą, że nam zapewnią, to znaczy, że my będziemy wykonywać ich polecenia. A na pytanie, czy skorzystamy z sugerowanej przez Amerykanów pomocy w tym zakresie, odpowiedź była, być może niezręcznie zadałem pytanie, że w tym zakresie e, polski przemysł nam zapewni e, e, swoje rozwiązanie i nie potrzebujemy wsparcia. No widać tutaj ewidentne niezrozumienie się, brak komunikacji pomiędzy mną a panem pułkownikiem, także dostałem odpowiedź na, na inne pytanie niż je zadałem. Ale spójrzmy na ostatnio robione zakupy dla Wojsk Obrony Terytorialnej, czy w, w ogóle ostatnie większe zakupy w, w ciągu ostatnich kilku miesięcy. To jest tak. Beryle, kilkadziesiąt tysięcy beryli, około dwóch tysięcy zmodernizowanych karabinów P K, sześćset lekkich moździerzy, Do, spora ilość e, adekwatna do wielkości obrony terytorialnej granatników podlufowych i samodzielnych, czterdzieści milimetrów, a dla wojsk lądowych przez ostatni rok jedyna rzecz, która jest zamówiona rzeczywiście, to moździerze Rak i kraby. Jak dołożymy to do koncepcji tej amerykańskiej, czyli przeciwpancerne pociski kierowane, lekka piechota, artyleria, artyleria rakietowa i moździerze, to idealnie pasuje. Widać tutaj, że współpraca, o której mówił generał Kukuła z amerykańskimi siłami specjalnymi, z, z zielonymi beretami, postępuje ściśle według wskazówek naszego aktualnego, naszego największego sojusznika. Co jest też symptomatyczne, dowództwo Wojsk Obrony Terytorialnej nie brało udziału w pracach analitycznych w tej sprawie. Jak powiedział pułkownik Klisz, prowadziło te sprawy Biuro do Spraw Utworzenia Obrony Terytorialnej. W związku z czym mamy dowództwo rodzaju sił zbrojnych, które nie brało udziału w ogóle w kształtowaniu koncepcji. Nie jest to oczywiście wina dowództwa, to jest wina decydentów politycznych, natomiast rzecz bardzo ciekawa. Pytaliśmy też o urządzenia mobilne. Była taka sugestia, że Wojska Obrony Terytorialnej będą działały w poszerzonej rzeczywistości dzięki aplikacjom, które będą na wojskowym aplikacjom, które będą na urządzeniach cywilnych, na smartfonach używanych przez cywilnych użytkowników. I w tym samym tygodniu, w którym ta informacja została upubliczniona, Ukraina upubliczniła informację, że nadzwyczajnie celny ostrzał artyleryjski artylerii rosyjskiej w Donbasie, czy artylerii separatystów, był możliwy dzięki temu, że namierzani byli żołnierze ukraińscy poprzez użycie swoich smartfonów, bo mieli aplikacje zainfekowane wirusami wpuszczonymi tam przez siły zbrojne Federacji Rosyjskiej. Czy takie zagrożenie nam nie grozi? Nawet jeśli aplikacje będą dobrane prawidłowo, nawet jeśli ochrona antywirusowa będzie dobra. Proszę sobie wyobrazić, że gdzieś w środku lasu metodą triangulacji można wskazać, że jest aktywny smartfon. Jakbym był przeciwnikiem, który ma do czynienia z obroną terytorialną, jak tylko w dziwnym miejscu zauważyłbym logowania, tam bym skierował ostrzał artylerii, tam bym skierował pododdziały przeciwpartyzanckie. W związku z czym nie budzi zrozumienia koncepcja używania e, cywilnych urządzeń e, mobilnych przez obronę terytorialną, wręcz według ekspertów jest to uważane za śmiertelne zagrożenie i to już było przez Rosjan wykorzystywanych na, wykorzystywane już w roku dwa tysiące ósmym w wojnie z Gruzją. Jak wygląda y, tworzenie obrony terytorialnej w Polsce?
Grudzień dwa tysiące piętnastego roku, informacja, że trzy brygady obrony terytorialnej będą w pełni gotowości bojowej w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku. Wtedy też były informacje, że żołnierze będą mieli broń w domu, że będą mogli sobie wybrać rodzaj broni, czy ktoś chce Steyr A U G, czy ktoś M cztery albo Beryla. No wiadomo, że to takie trochę śmieszne pomysły były, natomiast nie, tak, tak to wtedy wyglądało. W dwa tysiące szesnastym roku powstało biuro, pod koniec roku dowództwo Wojsk Obrony Terytorialnej. Cykl szkolenia ma zająć trzydzieści sześć miesięcy, czyli trzy lata, żeby stworzyć batalion, który będzie gotowy do walki od momentu rozpoczęcia rekrutacji. I teraz ważna informacja. Proszę Państwa, nie ma rozporządzeń wykonawczych do ustawy wprowadzonej do polskiego prawa pierwszego stycznia, na mocy której powstały Wojska Obrony Terytorialnej. Nie ma rozporządzeń wykonawczych na początek marca dwa tysiące siedemnastego roku. To znaczy, że nie przeprowadzono jeszcze żadnej, podkreślam, żadnej formalnej rekrutacji, a pierwsze szkolenia są planowane na kwiecień dwa tysiące siedemnastego roku. To znaczy, że pierwszy raz w szeregu zbiórka ktokolwiek usłyszy, najwcześniej na wiosnę dwa tysiące siedemnastego roku. Rosjanie po zajęciu Krymu stworzyli tam dywizję obrony terytorialnej. Osiągnęła ona gotowość operacyjną w lato dwa tysiące szesnastego roku. Dywizję, nie brygadę. To jest cztery razy więcej w uproszczeniu. Spójrzmy na Białoruś, tak? Białoruś nie dość, że ma obronę terytorialną, to w szesnastym roku we wrześniu wystawiła ją w pole na granicy rosyjskiej. W związku z czym widać, że tutaj są poważne napięcia pomiędzy Białorusią a Rosją. My natomiast dyskutujemy, mamy konferencje, debaty, tworzymy dowództwa batalionów, dowództwo rodzaju wojsk. Rosyjskie drony latają nad Podlasiem, a my czekamy, aż będą gotowe rozporządzenia i od momentu szeregu zbiórka pierwszego, czyli kwietnia dwa tysiące siedemnastego, jeśli się uda, trzeba dodać trzydzieści sześć miesięcy, żeby te pierwsze bataliony, których dowództwa powstały na jesieni szesnastego roku, osiągnęły gotowość operacyjną. Teraz w ramach tych batalionów, w ramach tych kompanii ma być wsparcie moździerzowe po kilkunastu dniach przeszkolenia. Doświadczony artylerzysta przy moździerze, moździerzu. Ma być wsparcie snajperskie, snajperzy wyszkoleni po tych kilkunastu, kilkudziesięciu w wymiarze całych, powiedzmy, trzech lat dniach szkolenia, snajperzy. To jest bardzo mało prawdopodobne, to są rzeczy do zrobienia oczywiście, ale nie w takim czasie. I jak wskazał sam szef sztabu, zrobili pierwsze takie pilotażowe szkolenie szesnastodniowe, gdzie kursantami byli przyszli Prowadzący instruktorzy i nie dali rady wykonać tego, tak? Nawet przy efektywnym wykorzystaniu każdej godziny z tych szesnastu dni wystarczy, że ktoś zachoruje, że jest panią z dzieckiem, nie przyjdzie na kilka dni i potem będzie zgłaszał podczas wojny dowódcy albo przeciwnikowi, że na tych zajęciach nie byłem i, i dlatego jestem usprawiedliwiony z nieodrobienia zadania domowego. To wszystko wygląda bardzo kiepsko, co nie znaczy, że pomysł tworzenia obrony terytorialnej jest złym pomysłem. Bardzo chcemy, żeby to się udało, natomiast tworzenie obrony terytorialnej, która ma osiągnąć, której pododdziały mają osiągnąć gotowość operacyjną w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy teraz jest zagęszczenie atmosfery międzynarodowej, zwiększenie, tak jak mówił wiceminister Kownacki, w, na rok dwa tysiące osiemnasty budżetu powyżej dwóch procent P K B ze względu na to, że Rosjanie olbrzymie masy wojska przeniosą na Białoruś we wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku, no to wszystko nie brzmi dobrze, tak? Zróbmy coś w osiemnastym roku, bo w siedemnastym będzie jakieś zagrożenie. Zróbmy coś, co zacznie działać w pełni w dwa tysiące dwudziestym trzecim, całe Wojska Obrony Terytorialnej, bo teraz jest zwiększone zagrożenie. W wojskach e, operacyjnych ile jest moździerzy sześćdziesiąt milimetrów? Poniżej dwustu sztuk? O T dostanie sześćset sztuk? Super. Czemu w ramach e, wyposażania wojsk O T nie robi się większych zamówień, żeby uzupełnić wyposażenie wojsk operacyjnych? Może dlatego, że Amerykanie po prostu nie przewidują, żeby nasze wojska operacyjne do czegokolwiek się nadawały. Może dlatego, że to ma być jedyny de facto działający rodzaj sił zbrojnych w razie konfliktu z Rosją. Na koniec chcieliśmy podziękować panu pułkownikowi Maciejowi Kliszowi za możliwość przeprowadzenia wywiadu i pomimo wszystkich tych pesymistycznych opinii, które tutaj wyraziliśmy, już sam fakt, że szef sztabu Wojsk Obrony Terytorialnej, które, co tu dużo mówić, są przez nas krytykowane, podejmuje z nami rozmowę, wchodzi z nami w dyskusję, jest zmianą na skalę całej trzeciej R P. To znaczy normalnie takie rzeczy zamiata się pod dywan. W normalnej sytuacji przez ostatnie dwadzieścia pięć lat ktoś, kto wskazywał na pewne możliwości wystąpienia błędów systemowych, był usuwany z debaty publicznej. Natomiast my, e, dzięki e, decyzji e, dowództwa Wojsk Obrony Terytorialnej, możemy obserwować to, co robią, możemy wskazywać nasze, publicznie wskazywać nasze wątpliwości, tak jak to teraz robimy.
I jest to bardzo duża zmiana na plus w stosunku do tego, jak wojsko podchodziło do tego typu spraw przez ostatnie dwadzieścia pięć lat. Tego typu przekaz jest możliwy tylko dzięki Państwu, za co serdecznie dziękuję. Jeszcze raz, tak jak zwykle, ani rząd, ani samorząd, ani Unia Europejska, ani jakieś obce wywiady, nikt oprócz e, zwykłych e, polskich obywateli, oprócz ludzi dobrej woli wewnątrz Polski, niezwiązanych w żaden sposób z rządem e, czy administracją, możemy wykonywać swoją pracę. W związku z czym, jeśli chcą Państwo, żeby ktoś obserwował sytuację, czy to w, e, przy tworzeniu Wojsk Obrony Terytorialnej, czy to w sprawach e, obrony cywilnej, w sprawach e, prywatnego posiadania broni do samoobrony, w sprawach prawa do obrony własnego życia, w sprawie praktycznego prawa do życia. Bez Was to jest niemożliwe. W związku z czym z tego miejsca bardzo dziękuję za Państwa pomoc i tak jak zwykle nadal proszę o to wsparcie, bo bez Państwa pomocy nie jesteśmy w stanie wykonywać tej jakże potrzebnej pracy.